Ja jem, kiedy się nudzę, kiedy mam dużo pracy, w ogóle nie czuję głodu. Tak. I teraz znowu, nie czuję głodu. Jeżeli jesteśmy zajęci, to możemy być podekscytowani, możemy być zestresowani i ten stan może sprawiać, że rzeczywiście to, co zachodzi w naszym ciele, to jest takie odcięcie od uczucia głodu, bo nasze ciało jest tak skonstruowane, że jeżeli jesteśmy w stresie, to następuje mobilizacja organizmu, układ trawienny jest mniej ważny, ważniejszy jest mózg, ważniejsze są mięśnie, czyli następuje mobilizacja do poradzenia sobie z wyzwaniem, z trudnością. I możemy właśnie tego głodu wtedy nie odczuwać, ale potem, na przykład po pracy, ta mobilizacja mija i co? No i właśnie może ten głód się pojawiać nadmiarowy, bo jeżeli my jesteśmy w pracy, plus jakieś dojazdy i my nie jedliśmy 8, 9, 10 godzin, to nasze ciało potrzebuje paliwa i potrzebuje tego paliwa na gwałt i po tej pracy może pojawić się bardzo duża chęć na jedzenie, tak zwany nawet wilczy głód. Silny głód wywołany tym, że bardzo długo się nie jadło, że były pomijane posiłki. I wtedy tracimy kontrolę. To nawet nie musi być emocjonalne. Po prostu jeśli bardzo długo nie jemy, organizm do tego zmusza. On chce paliwa. Ale to jest jeszcze jeden wątek. Jeden, ten, o którym powiedziałam, to jest ten wątek z ciała, czyli ciało domaga się. Drugi wątek jest też taki, że jeżeli my mamy w naszym doświadczeniu trudne emocje, czy też przeżywamy na co dzień trudne emocje, stres i różne oblicza tego, czy przykrość, czy złość, czy dużo zmartwienia, bądź też mamy takie, mamy w swojej historii jakieś traumy, trudne doświadczenia. I to wszystko nie znika, my to kumulujemy. Jak jesteśmy zajęci pracą, to to jest gdzieś bardzo daleko w tle. Ale jeżeli przychodzi ten moment, kiedy nie ma tego zajęcia, kiedy nic nie robimy, to zaczyna wychodzić. Te emocje zaczynają wychodzić, czy te z dzisiejszego dnia, czy te sprzed 20 lat. To zaczyna wychodzić. I my to odczuwamy jako nudę, że jak nic nie robię, to wtedy to się pojawia, ta chęć się pojawia. No bo jeżeli te emocje zaczynają wychodzić, my ich nie chcemy poczuć i między innymi może się pojawiać chęć na jedzenie. Moja kursantka kiedyś powiedziała, że ona czuje, że jak ona jest sama i nic nie robi, to te trudne doświadczenia i trudne emocje chcą z niej wyjść i ona wpycha jedzenie, żeby tego nie dopuścić, żeby tego nie zobaczyć, żeby tego nie poczuć, żeby to się nie znalazło tutaj w świetle dziennym, żeby się nie trzeba było z tym skonfrontować.
I wy możecie tego do tej pory w ogóle tak nie odczuwać. Wy możecie widzieć, po prostu pracuję, to nie myślę o jedzeniu, jestem po pracy, odpoczywam, wieczory, weekendy, urlopy, zaczynam jeść. Może to być odreagowanie stresu właśnie, ale może to być też coś głębszego, jakiś ból, który ciągnie się za nami od wielu, wielu lat i wtedy jak nic nie zajmuje naszej uwagi, to chce wyjść, nie? A my nie chcemy się z tym spotkać. I jemy. I mam cały taki webinar, który można zakupić. Zajadanie nudy, pustki, monotonii, poczucia braku sensu i samotności i drugi w pakiecie duży webinar o samotności i o zajadaniu, bo to jest częsty problem i właśnie my powierzchownie możemy odbierać, no zajadam nudę, o zajadam monotonię, zajadam, bo po prostu nie wiem, co ze sobą zrobić, ale może tak, ale może być też coś po prostu głębszego. To jedzenie może przynosić po prostu ulgę w bólu i od tego bólu, od doświadczenia tego bólu odsuwać.